Cześć, tym razem chcę pokazać, jaka jest duża modyfikacja zrobiona w siedzeniu do Hondy Varadero. Już pokazuję Ci, jak wygląda to siedzisko po modyfikacji. Tak się prezentuje już po wykonaniu. Dostałem zdjęcie wzorcowe od właściciela tego siedziska, jak chciałby, żeby wyglądał układ szyć. Oprócz tego prosił, żeby podnieść to aż do 8 cm do góry, ze względu na to, że jest dość wysoką osobą i ciężko mu po prostu było jeździć zbyt mocno zgiętymi kolanami. Jest tutaj oczywiście delikatny wzgórek. Było już zrobione siedzisko przez kogoś innego, poprzedniego właściciela tego motocykla, lecz było to niezbyt komfortowe dla właściciela obecnego. Tył pomniejszyliśmy ze względu na to, że gdybyśmy zachowali jakby całokształt, żeby była symetria, no nikt niestety tak wysoko nogi nie zarzuci, żeby nie kopnąć w kanapę, więc zostało to zaniżone. W sumie nawet dobrze, że jest to element niższy, bo zrobił się taki dołeczek, gdzie pasażer po prostu zostanie w nim i nie będzie się przesuwał na boki. Na górę został dodany przeciwpoślizgowy materiał w dość ciekawe odszycia, które tutaj są. Jest to wszystko zrobione na nylonowych niciach. Napis jest oczywiście dwustronnie, prawej i lewej strony. Napis Honda. Minimalistycznie, żeby też nie przesadzić z wzorem. Do środka jest wstawiony wkład komfortu, żeby nie tylko było wysoko, ale i sprawiało przyjemność z podróży. Co do takich modyfikacji możemy zrobić naprawdę dużo. Zależy to oczywiście od możliwości. Należy jednak pamiętać o kilku kwestiach, takich jak wysokość samego siedziska przekłada się nam na dostanie, jakby postawienie nóżki na podłożu, tak, na powiedzmy przejażdżce, żeby nie trafiła nam się przypadkiem kolejna, bo jak podwyższymy to do góry, no to wiadomo, że nóżki mogą nie sięgać w 100% do samego dołu, gdzie będzie no, przestrzeń i możemy przechylić motor na bok. Ciężka sprawa, zwłaszcza gdy jedzie się z kimś załadowany z kuframi. Motor musi być stabilny. Możemy zrobić naprawdę dużą modyfikację, ale wszystko z sensem i z głową. Jeżeli potrzebujesz oczywiście wymienić swoją kanapę na bardziej komfortową lub zmodyfikować jej wielkość, kształt, zachęcam Cię do skorzystania z moich usług. Zajrzyj na moją stronę internetową adacze.pl. Tam znajdziesz wszystkie informacje na mój temat i jak się ze mną skontaktować. Oczywiście możesz bezpośrednio, link jest w opisie filmu. Jeżeli chciałbyś wstępną wycenę, napisz maila, co potrzebujesz zmodyfikować. Ja przedstawię dla Ciebie ofertę.
którą, w jakich pieniądzach i w jakim czasie możemy wykonać modyfikację siedzenia do Twojego motocykla. Niezależnie czy to jest Honda, Yamaha czy inny Triumph. Także zapraszam serdecznie. Na razie tyle. Dzięki. Cześć.